24 pytania. Rozmowa poranka.
Robert Kwiatkowski, poseł na Sejm RP czy PPS? Dzień dobry panu, panie pośle.
Na pewno koło parlamentarne PPS. Tak, witam pana, witam państwa. Dzień dobry.
Miło pana widzieć. Informacja o Jasionce też pana zelektryzowała, co nie?
Tak, to prawda. No, urodzony w Przemyślu, mam zawsze na uwadze sprawy Podkarpacia, także Rzeszowa, chociaż podkreślam, przede wszystkim Przemyśl.
Tak, tak. Przemyśl z Rzeszowem, wiemy, o co chodzi.
No ale to potwierdzałoby tą intuicję, którą pewnie wszyscy mieliśmy, że konflikt na Ukrainie to nie jest incydent krwawy, złowrogi, który przeminie po roku, no tylko to jest wydarzenie, które ukształtuje pokolenia. I ja tak w tym sensie traktuję tą informację, jeszcze niepotwierdzoną. Przypomnijmy o wydzierżawieniu terenu lotniska czy wokół lotniska na 10 lat. No bo to w istocie jest sprawa, która będzie kształtowała także pozycję Polski, naszą politykę nie tylko zagraniczną i nie tylko obronną, także gospodarczą na dziesięciolecia. My się musimy nauczyć i przyzwyczaić, że staliśmy się państwem frontowym.
Mhm.
Póki Ukraina nie wejdzie do NATO i nie wejdzie do Unii Europejskiej, a to jest perspektywa, o której się wiele mówi w sensie pozytywnym, ale to jest perspektywa moim zdaniem na dziesięciolecia. Tak długo my będziemy po prostu państwem frontowym. I to jest jakaś cząstkowa decyzja, wracam do tematu Jasionki, która tą intuicję potwierdza.
Znaczy, z całą pewnością będziemy bezpieczniejsi przez to. To nie podlega dyskusji żadnej. Pytanie tylko, czy Amerykanie rzeczywiście aż w takiej perspektywie widzą to, co się będzie działo na Ukrainie?
No muszą. Wie pan, Amerykanie mają swoją perspektywę. Nasza to jest perspektywa lokalna, ich globalna. Niby brzmi banalnie, ale powoduje dość doniosłe konsekwencje. Ja na początku grudnia, półtora miesiąca temu, miałem okazję uczestniczenia w Waszyngtonie w takiej konferencji poświęconej właśnie bezpieczeństwu i takim tak szeroko rozumianemu. Nie tylko bezpieczeństwu w jego aspekcie militarnym, no bo na tym się mało znam, ale także w gospodarczym. I tam dominuje jedna perspektywa, mówiąc szczerze, bo to się w siedzibie kongresu odbywało, to jest perspektywa chińska. Znaczy Rosjanie to źli ludzie, a to, co zrobił Putin, jest straszne i będziemy wspierać Ukrainę tak długo, jak będzie trzeba, ale prawdziwym zagrożeniem i prawdziwym wyzwaniem są Chiny i ich polityka. Więc ja bym to rozpatrywał także w tym kontekście, panie redaktorze.
To ja w takim razie zbrutalizuję tę naszą rozmowę, bo rzeczywiście wszedł pan na takie...
Oj, rano i zbrutalizować, no bardzo pana proszę.
Nie no, bo powiedział pan o rzeczy, która jest niezwykle istotna i ona jest jasna, przynajmniej dla wszystkich tych, którzy się tą geopolityką interesują. I teraz takie brutalne scenariusze, które się rysują. Nie jest na rękę Stanom Zjednoczonym, nazywam rzeczy po imieniu, Całkowite wykrwawienie Rosji. Bo osłabienie Rosji i doprowadzenie do sytuacji takiej, w której Rosja przestaje wieść prym gdzieś w regionie, w tamtym regionie szczególnie, to jest ewidentnie wzmocnienie Chin.
No nie wiem. Wie pan, brakuje mi wiedzy, mądrości i kontaktów, żeby wypowiadać się przekonująco na temat tego, co Amerykanie sądzą.
No to w takim razie jeszcze inaczej, panie pośle.
Mało tego, którzy Amerykanie, bo są różne orientacje.
No to zostawmy Amerykanów, bo oni są za oceanem i jakkolwiek by nie patrzeć, no jednak ich punkt widzenia jest troszkę inny.
Tak.
Ale jeżeli w Parlamencie Europejskim ostatnimi dniami odbywają się dyskusje na temat tego, jak zerwać współpracę, jak osłabić Chiny, no to coś jest na rzecz. Zerwanie współpracy, czy osłabienie Chin, czy zaprzestanie robienia interesów z Chinami, to jest wzmocnienie Rosji. To jest mniej więcej tak, jakbyśmy, ja nie wiem, czy to jest drugie dno, czy nie.
Nie, jeszcze raz, wzmocnienie Rosji, zaprzestanie robienia interesów z Chinami.
Nie mówię wprost o wzmocnieniu Rosji. To już jest tak zwany komentarz do tego, co powiedzmy gdzieś tam intuicyjnie czuję. Jeżeli mamy na przykład wypowiedzi ministra spraw zagranicznych Austrii, który mówi o tym, żeby znosić sankcje, nie nakładać kolejnych sankcji na tych wielkich oligarchów rosyjskich, no to coś jest na rzecz.
No wie pan, cały czas toczy się walka i gra obecnie przytłumiona o przeciągnięcie Rosji długi czas na swoją stronę. Mam na myśli tą grę Zachodu. Przez długi czas w tym brali także udział i Amerykanie. No ja przypomnę fakt oczywisty, ale już zapomniany, że przecież to nie kto inny jak prezydent Biden w sprawie gazociągu Nord Stream 2 w końcu, tak powiem, podjął...
Podjął decyzję za Scholza.
Proszę?
Podjął decyzję za Scholza i powiedział tak, nie będzie Nord Stream 2. Tak? Tak. Odrzekł Scholz. No tak to wyglądało mniej więcej.
No, ja
Była taka konferencja prasowa.
pamiętam jeszcze przed wybuchem wojny na Ukrainie coś innego. Mimo tych sankcji, które Kongres Stanów Zjednoczonych nałożył, prezydent Biden jakby zezwolił milcząco na uruchomienie tego gazociągu.
No to jeżeli pan tak idzie, to idźmy jeszcze dalej i powiedzmy też, że było intencją Stanów Zjednoczonych, ale to była też taka cicha robota i Niemiec, i Francji, żeby Amerykanie generalnie przestali się interesować Europą i żeby nawet Europę opuścili.
Tak to było. A, no jasne, nie, no jasne, to znaczy, ale to więcej w tym było takiego francuskiego, kiedyś się mówiło austriackie gadanie, takiego gadania i trochę próżnego prężenia mózgów i konflikt na Ukrainie boleśnie tą europejskie stroszenie piór zweryfikował. No ale wróćmy do tych rozważań na tematy chińskie i pozycji Rosji w tej całej układance. Wydaje mi się, że ona gwałtownie osłabła i Zachód także dojrzewa do takiego przekonania, no, że z tą ekipą, z Rosją w tym kształcie ani nie da się robić interesów, ani nie można liczyć na jakieś realne partnerstwo, że i mówiąc w skrócie, Rosja jest problemem, a nie rozwiązaniem problemu. A prawdziwy problem no to jest oczywiście perspektywa chińska i to, co się dzieje w rejonie Pacyfiku. Coś, czego my nie dostrzegamy, tym bardziej w ogniu konfliktu na Ukrainie, ale ten prawdziwy problem i ten prawdziwy dylemat dla Amerykanów to są jednak Chiny.
Dziś w bazie NATO w Ramstein spotkanie i pytanie, czy Scholz da się przekonać do przekazania tych leopardów, czy nie?
No przekonać moim zdaniem się nie da. Ja bym stawiał to pytanie inaczej. Czy on da się zmusić, czy nie? Czy opinia międzynarodowa, Ameryk, naciski i europejskie, i amerykańskie wymuszą na Niemcach zmianę tej decyzji, bo ta decyzja no, de facto została podjęta. Ona jest utrzymywana w mocy. To znaczy taka, żeby nie dawać leopardów i nawet nie godzić się na to, żeby takie państwa jak Polska, Dania i Dania, bo zdaje się Dania także ma leopardy, państwa bałtyckie chyba nie, no, mogły przekazać swoje.
Przekombinowali sobie Niemcy w międzyczasie, że owszem, byliby skłonni przekazać swoje leopardy, ale pod warunkiem, że Stany Zjednoczone dałyby Niemcom swoje Abramsy.
No tak, ale to jest wymówka. To znaczy, to jest taka konstrukcja, za którą oni czują się bezpieczniejsi i to sygnalizuje też prawdziwy problem. To znaczy, ja bym go zdefiniował tak. Niemcy czują, bądź wiedzą, bądź są przekonani, że swoimi działaniami Europa, Zachód zbliżyli się niebezpiecznie do granicy, za którą no, robi się niebezpiecznie i gorąco także dla nich samych. I myślę, że my oczywiście nie musimy, a nawet chyba nie powinniśmy zgadzać się z tą oceną, ale musimy ją brać pod uwagę, panie redaktorze, bo no, Niemcy mają także swoje źródła informacji, swoje przekonania, swoje dane, no i także swoje interesy. Myśmy zaczęli fragment naszej rozmowy poświęciliśmy Chinom i to jest prawdziwy dramat niemieckiej polityki, nie tylko zagranicznej, ale i gospodarczej i pośrednio także polskiej, bo niemiecka gospodarka i siła niemieckiej gospodarki bierze się z eksportu. Oni tracą nie tylko na konflikcie z Rosją, ale także, a może zwłaszcza na zarysowującym się konflikcie, tym poważnym konflikcie z Chinami, do których to Chin Niemcy eksportują naprawdę olbrzymie ilości towarów, usług, maszyn, urządzeń, no nie tylko samochody.
A widzi pan dzisiaj taką sytuację, że z Chin importu żadnego nie ma? Bo o tym właśnie w Parlamencie Europejskim ostatnio była mowa, ale to jest mniej więcej taka, no to niech to będzie czeskie czy austriackie gadanie, jak pan to ujmował.
Dla Niemiec
Bo przecież jeszcze nie tak dawno temu żyliśmy w dobie COVID-19. I kiedy to wszystko runęło na głowę i nie tylko, to mowa była o tym, że tę całą produkcję, która została z Europy wyprowadzona, czy do Indii, czy do Pakistanu, czy do Chin, trzeba na nowo ściągać do Europy. Czy pan widzi jakieś takie działania, które temu służą? Ja powiem szczerze, nie.
Za mało znam specyfikę tego problemu, ale tak, uważam generalnie, że te decyzje na poziomie politycznym, na poziomie makro były podjęte i one będą egzekwowane. Także na poziomie tych niezależnych międzynarodowych korporacji, bo im się to ten offshoring, jak to się mówi z angielska, przestał opłacać. I w ogóle, jak sądzę, globalizacja poszła tak daleko, że no w najbliższych kilkunastu, kilkudziesięciu latach będziemy świadkami, uczestnikami i albo beneficjentami, albo ofiarami procesu, który no będzie trochę powrotem do takiego multiregionalizmu. Ja bym zresztą widział w tym wielką szansę dla Polski, bo Polska dalej jest wielką przemysłową gospodarką. Myśmy się nie wyzbyli przemysłu. Nawet swego czasu mówiono, że Polska to są takie Chiny Europy. Niskie koszty pracy, ale dużo przemysłu. No pora koszty pracy zwiększać, podwyższać. Temu też pewnie służą te decyzje dotyczące wzrostu płacy minimalnej. No i mieć nadzieję, że to co zostało zapoczątkowane COVID-em, ale także to, co jest wymuszone tym światowym konfliktem, bo konflikt na Ukrainie ma wymiar światowy, będzie w konsekwencji powodowało, że Zachód będzie relokował swoje interesy i swoje fabryki bliżej Europy, bo nam to jest także ze względów bezpieczeństwa potrzebne. No, nie sposób wyobrazić sobie sytuację, w której różnego rodzaju wyroby farmaceutyczne
<clears throat> To nie ma sobie co wyobrażać, bo przecież tak jest.
są. Nie, tak jest i jestem pewien, że w horyzoncie kilku lat ta sytuacja się zmieni. Znaczy więcej tego będzie w Europie pod kontrolą państwa, bo i rola państwa w najbliższych latach pewnie będzie rosła.
Przed nami tydzień sejmowy i 10H. Jak pan zagłosuje?
A nad czym? Bo jest 8 projektów, panie redaktorze.
No zakładam, że nad tym ostatnim, który daje na przykład 10% produkcji z wiatraków, czy samorządowi, czy tej instytucji lokalnej, która się tym będzie zajmowała.
Nie, to akurat... To jest akurat ciekawy pomysł, ale poczekajmy na ostateczny kształt ustawy, projektu ustawy, która wyjdzie z komisji, z dwóch komisji, bo tam się tym i Komisja Samorządu i Energii zajmują. No ale generalnie kierunek mi się podoba. Ja zresztą, mówiąc szczerze, zupełnie nie rozumiem, dlaczego te ustawy PiS wprowadził w życie od razu na początku swojej kadencji. Ja rozumiem, że no, były takie przypadki, w których te wiatraki po prostu ludziom przeszkadzały, Ale zamiast wycinać całą branżę w pień, no wystarczyło tą ustawę jakoś skorygować. A tu doszło do fatalnej w skutkach sytuacji, w której na wiele lat bardzo dynamicznie i dobrze rozwijający się sektor energetyki został zastopowany, został skasowany z dnia na dzień.
Nie, to nie do końca też tak, bo w tak zwanym tym międzyczasie, czyli od roku 16 do dziś, jednak trochę tych wiatraków przybyło.
No jak nie? No.
To nie jest tak, że w ogóle nic się nie działo.
Ale wyłącznie... Nie, okej, ale wyłącznie na podstawie decyzji, które zostały wydane przed 2016 rokiem. To było po prostu dokończenie pewnych procesów inwestycyjnych. No i oczywiście ten segment nie obejmuje energetyki morskiej, znaczy morskiej energetyki wiatrowej, ale myśmy po prostu stracili wiele lat i wiele pieniędzy, bo ta energia, której zabrakło z wiatraków, musiała być zaimportowana w postaci choćby węglowodorów, czy to węgla kamiennego, czy gazu, czy ropy z Rosji. Myśmy po prostu zapłacili za tą decyzję Rosjanom, mówiąc w największym skrócie. I to jest po prostu no, taka głupota, że aż ociera się o sabotaż.
No to a propos głupoty albo mądrości, pytanie jak to interpretować. Polskie kopalnie, które były zamykane w tak zwanym międzyczasie na przestrzeni lat, one zamiast być zalewanymi są zasypywanymi. Niemcy tego błędu nie popełnili i na przykład bezproblemowo mogą sobie swoje kopalnie na nowo otwierać. Owszem, zajmuje to trochę czasu, bo mówi się o pół roku czy nawet roku. Natomiast przy zasypaniu takiej kopalni to my już mamy problem straszny.
No to prawda, zdaje się, że najbardziej jaskrawym przykładem jest historia kopalni Makoszowy, którą ten proces dotknął. Wie pan, od węgla kamiennego jako nośnika energii, źródła spalania w elektrowniach czy elektrociepłowniach trzeba i powinniśmy odchodzić, ale to nie znaczy, żeby dewastować i niszczyć te kopalnie czy te miejsca, do których być może w innych warunkach cenowych, rynkowych albo technicznych, wtedy kiedy opracowane zostaną jakieś nowe metody pozyskiwania tego węgla, już nie dla spalania, ale na przykład dla przemysłu chemicznego, no można byłoby powrócić. To ewidentny błąd, ktoś za to odpowiada.
Niemcy stoją mocno, jeśli chodzi o OZE i o wiatraki, i o panele fotowoltaiczne i do tego wszystkiego mają jeszcze biogazownie i do tego wszystkiego mają elektrownie atomowe, no ale mimo wszystko jednak na przykład powiększają swoje kopalnie. I nie mówię tego na zasadzie takiej, że chcę dokopać komukolwiek. Nie, jestem od tego daleki.
No mają też elektrownie atomowe, które wygaszają.
Mają i tak troszeczkę mieszanie do tego podchodzą, chociaż na przykład Skandynawowie mówią, że na nowo trzeba się z atomem jednak przeprosić, pogodzić i do niego wrócić. Zostawiam państwa skandynawskie, wracam do Niemiec. Tam na przykład bezproblemowo idzie decyzja, zapada o tym, że pół miasteczka trzeba zlikwidować, bo powiększamy kopalnię. I to robią.
Nie, no bezproblemowo takie decyzje nigdzie na Zachodzie nie są podejmowane. Pan mówi o Niemczech, ja wrócę, ucieknę na chwilę do Holandii tym razem, ponieważ w Groningen, a raczej Niderland, Nie, to Czechy zmieniły.
Przepraszam, do Niderlandów. Nazwę zmienili.
Oni też zmienili?
Nie, no tak, no to są Niderlandy, nie ma już Holandii jako Holandii.
No dobrze, Holendrzy mają...
Niderlandczycy.
Holendrzy, to pan powiedział. Holendrzy mają największe w Europie złoża gazu ziemnego w okolicach miejscowości Groningen, ale dalej nie chcą wznowić eksploatacji, no ponieważ powoduje to naturalne szkody górnicze i rzecz dotyczy kilkunastu czy kilkudziesięciu, kilkunastu tysięcy domów, a mimo tego rząd Niderlandów, jak pan powiedział, nie ma odwagi podjęcia tej decyzji.
Mhm. Mhm.
Także co kraj to obyczaj. Ten miks energetyczny ma nie tylko wymiar techniczny, ale taki, powiedziałbym, psychospołeczny. Polacy bez problemu zaakceptowali decyzję o budowie elektrowni atomowej, podczas kiedy u Niemców to w ogóle energetyka jądrowa wywołuje naprawdę reakcję alergiczną. My tego nie rozumiemy, patrzymy ze zdumieniem na ich próby kontynuowania zamknięcia elektrowni jądrowych w sytuacji, w której Europie grozi kryzys, no ale im się to jakoś składa.
No to na przeciwnym biegunie mamy Japonię, która rzeczywiście stoi wysoko technologicznie i nie tylko. I oni powracają do węgla. Tak dziwnym trafem. Tyle.
No, co kraj to obyczaj.
Tyle. Robert Kwiatkowski, poseł Polskiej Partii Socjalistycznej. Dziękuję panu.